A tu, proszę Państwa, teraz jesteśmy w nowoczesnej dzielnicy Lusail. <laughs> Oczywiście w Doce. Tu, proszę Państwa, mamy Zatokę Perską. Oczywiście. I teraz coś Państwu pokażę niespotykanego. Uwaga, uwaga! Proszę uprzejmie! Hotel! Co za cuda! Cudo architektury! Tam, proszę Państwa, jeszcze z prawej strony mamy oczywiście lądowisko dla helikopterów. Wszystkie pokoje z widokiem na Zatokę Perską. Coś wspaniałego. Proszę zobaczyć. Pięknie morze. Dzielnica tutaj nowoczesna. I tu jeszcze Państwu pokażę hotelik. I do wieczora Państwa pożegnam. Dziękuję za uwagę. Do miłego, miłego dnia.